Wynagrodzenie kierowców w transporcie drogowym jest ważnym elementem motywacji i lojalności pracowników. Kierowca, który otrzymuje godziwą zapłatę za swoją pracę, jest bardziej skłonny do wykonywania swoich obowiązków profesjonalnie, rzetelnie i uczciwie. Jednak wynagrodzenie kierowców nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Zależy ono od wielu czynników, takich jak rodzaj przewozu, kraj, w którym się poruszają. W tym filmie przyjrzymy się pobieżnie, jak kształtuje się wynagrodzenie kierowców w świetle pakietu mobilności, ponieważ całą uwagę skupimy na praktycznej stronie tej kwestii. Zapraszamy do drugiej części filmu.
Pakiet mobilności obowiązuje we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej od dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jego celem jest poprawienie warunków pracy kierowców, a także zapewnienie równych szans dla przewoźników na rynku transportowym. Pakiet mobilności wprowadza różne zasady wynagradzania kierowców w zależności od rodzaju przewozu, który wykonują. Możemy wyróżnić następujące rodzaje przewozów. Przewozy kabotażowe to przewozy w obrębie danego kraju Unii Europejskiej innego niż Polska. Kierowcy wykonujący takie przewozy powinni otrzymywać co najmniej taką samą płacę minimalną, jaka obowiązuje pracowników w kraju, po którym się poruszają. Na przykład, jeśli kierowca wykonuje przewóz z Niemiec do Francji, a następnie wykonuje przewóz kabotażowy we Francji, to za ten drugi przewóz powinien otrzymać co najmniej taką samą płacę minimalną, jaką otrzymują francuscy kierowcy. Przerzuty, tak zwane cross-trade, to przewozy z jednego zagranicznego państwa unijnego do drugiego, innego niż siedziba przewoźnika. Na przykład jeśli kierowca wykonuje przewóz z Niemiec do Francji, a następnie wykonuje przewóz z Francji do Hiszpanii, to za ten drugi przewóz również powinien otrzymać co najmniej taką samą płacę minimalną, jaką otrzymują hiszpańscy kierowcy.
Tranzyty to przejazdy przez terytorium danego kraju bez załadunku lub rozładunku. Na przykład jeśli kierowca wykonuje przewóz z Niemiec do Francji, a następnie przejeżdża przez Belgię i Holandię bez zatrzymywania się, to za ten przejazd nie obowiązuje go płaca minimalna kraju, przez który przejeżdża. Przejazdy bilateralne, dwustronne, to transport międzynarodowy do lub z Polski wraz z maksymalnie dwoma dodatkowymi załadunkami, rozładunkami. Na przykład, jeśli kierowca wykonuje przewóz z Polski do Francji, w trakcie którego wykonuje doładunek w Niemczech i następnie rozładunek w Holandii, to za ten przewóz obowiązuje go polska płaca minimalna.
W praktyce wynagrodzenie kierowcy jest ustalane na podstawie prostszych rozwiązań. W krajówce dominuje pensja stała, rzadziej dniówki. W przewozach międzynarodowych dominuje tak zwana dniówka, czyli stawka za każdy dzień pracy. Są i tacy, którzy rozliczają swoich kierowców w oparciu o przejechane kilometry lub procentową wartość frachtu. Właśnie o tych prostych rozwiązaniach będziemy mówili w kolejnej części filmu, natomiast obliczanie wynagrodzeń według pakietu mobilności pozostawiamy specjalistom z tej dziedziny. Czy wolno rozliczać kierowcę w oparciu o przejechane kilometry lub procentową wartość frachtu? Asystent Piotr A I zaraz to Wam wyjaśni.
Witam Państwa oraz Ciebie, Marku. Bardzo chętnie odpowiem na Twoje pytanie. Mam nadzieję, że moja odpowiedź dla wielu Państwa będzie przydatną informacją. Rozliczanie kierowcy w oparciu o przejechane kilometry lub procentową wartość frachtu jest niezgodne z przepisami unijnymi i krajowymi. Artykuł dziesiąty rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden z dwa tysiące szóstego roku Wspólnoty Europejskiej zabrania wypłacania kierowcom składników wynagrodzenia, które wynikają z przebytej odległości i lub rodzaju przewożonych rzeczy, jeżeli mogą one zagrażać bezpieczeństwu drogowemu lub zachęcać do naruszeń tego rozporządzenia. Uzależnienie wynagrodzenia od przebytej odległości lub ilości przewożonych rzeczy to bardzo poważne naruszenie typu B N P. Jeżeli w świetle tej metody przewoźnik rozlicza swoich kierowców, wobec takiego przewoźnika może być wszczęte postępowanie dotyczące dobrej reputacji, co może skutkować utratą zezwolenia lub licencji na wykonywanie przewoźnika drogowego.
A więc jak możesz zachęcić swoich pracowników do wydajnej pracy? Przede wszystkim musisz pamiętać, że wszelkie składniki takiego wynagrodzenia nie mogą być niższe niż gwarantowane świadczenia wynikające z przepisów odnoszących się do poszczególnych rodzajów przewozów, o których wspomnieliśmy wcześniej, jak omawialiśmy pakiet mobilności.
W mojej praktyce stosowałem rozwiązania polegające na tym, że kierowca pracujący w ruchu międzynarodowym otrzymywał wieloskładnikowe wynagrodzenie składające się z podstawowej dniówki oraz premii.
Przykład takiego premiowanego wynagrodzenia jest na widocznym slajdzie. Premia za przepracowane dni motywuje pracownika, aby w miesiącu przepracował nie mniej niż dwadzieścia dni. System motywowania jest idealny w tych firmach, gdzie kierowca ma do siebie przyporządkowany pojazd. Podnosi to opłacalność, gdyż pojazd jest w trasie nie mniej niż dwadzieścia dni. Kolejnym bodźcem dla pracownika, aby rzetelnie i uczciwie pracował, jest premia specjalna udzielana tym pracownikom, którzy intensywnie pracują. Nie powinno się równo wynagradzać pracowników, jeżeli tylko jeden w czasie dniówki dokonał załadunku, następnie przejechał niecałe trzysta kilometrów, a inny podczas dniówki dokonał rozładunku, następnie pojechał na kolejne dwa załadunki i zrobił ponad sześćset kilometrów. Kierowcę możesz też docenić premią za efektywność. Jeśli masz odpowiednie dane, to wiesz na pewno, który pojazd jest bardziej lub mniej opłacalny. Możesz przyznawać dodatkowe wynagrodzenie dla tych, którzy dobrze wykonują swoją pracę w postaci premii za tak zwaną efektywność. Widoczne zestawienie możesz pobrać na Facebooku w grupie Poradnik Przewoźnika.
Jeśli interesują Cię zagadnienia dotyczące prowadzenia firmy transportowej, to zapraszam do obserwowania mojego kanału. Tam znajdziesz wiele cennych informacji, porad, opinii i inspiracji na temat branży transportowej. Dowiesz się, jak usprawnić i zautomatyzować procesy biznesowe, jak zarządzać zespołem, gdzie pozyskiwać zlecenia. Zapraszam do obserwacji kanału i profilu na Facebooku Platforma Transportowa.